Wszyscy widzieliśmy absolutną apokalipsę, która wydarzyła się wokół premiery i zapowiedzi Assassin's Creed Shadows. Klasycznie mamy wielką bitwę dwóch stron. Czy czujesz tą kuszącą potrzebę wybrania jednej z nich?
Shadows to woke gówno! Ubisoft chce zniszczyć świat, wmawiając nam, że istniał czarny samuraj, a gra to crap tysiąclecia! Przestańcie się dobrze bawić!
Shadows zmieniło moje życie na lepsze. Gra jest perfekcyjna, a to ci przeklęci grifterzy nie mogą znieść widoku czarnoskórego i kobiety w jednym miejscu. Zapraszam więc do mnie. Staniemy pośrodku dwóch nienawidzących się grup, ale przede wszystkim pokażę wam, że Ubisoft ma niepokojącą zdolność do pozorowania zmian, które w teorii powinny być rewolucyjne, a w praktyce? Cóż, przekonajcie się sami. Na pierwszy rzut oka Shadows to kolejny assassin, jakich wiele. Na drugi? Też. Dopiero trzeci pozwala dostrzec pewne różnice, ale czwarty z kolei ujawnia, że są one dużo mniejsze, niż nam się wydaje. Nie będę się tu pastwił nad głupotami w stylu samouczka uczącego nas walki po naparzance w prologu, albo retrospekcji, w której Naoe uczy się medytacji. Tuż po tym, jak medytowaliśmy w otwartym świecie. Brakowało tu tylko incepcji, w której medytujesz w podróży, żeby medytować w retrospekcji, która włącza kolejną matrioszkową retrospekcję.
ためろうては。
Nie będę też wspominał o klasycznym Ubisoftowym upadnięciu na głowę i rozlewaniu zarazy zwanej mikropłatnościami w grach singlowych. Bo nie ma nic bardziej klimatycznego niż otrzymanie potężnego przedmiotu z powietrza, bo kupiłeś rozszerzoną subskrypcję z darmowym przedmiotem ze sklepiku. Mamy więc znane już odbijanie obozów, odhaczanie pytajników i zbieranie pierdółek. Ale jest tu też sporo inspiracji Ghost of Tsushima. I nie, nie mówię tego tylko dlatego, że obie gry są w Japonii i bijesz tam samurajów. Chodzi bardziej o podejście do rozgrywki. Wybijasz obóz wroga bądź przekradasz się w ciszy, po czym zbierasz łupy. Brak animacji podnoszenia mniejszych przedmiotów poprawia tempo eksploracji, a kaskada różnych znajdziek sprawia, że czujesz nieodpartą chęć wyczyszczenia wszystkiego jak szarańcza. A po kolejnym odbiciu obozu albo wykonaniu questa zwolnienie tempa. Medytacja, eksploracja, zakradanie się do zwierząt, co odprężeniem przypomina głaskanie tsushimskich czonkerów. W gruncie rzeczy opisałem całą grę. Ten schemat jest sprawdzony i po prostu działa. Dodajmy do tego lubianą przez graczy Japonię i tada! Mamy solidne podstawy, a w Shadows gra się po prostu dobrze. No ale mieliśmy powkurzać obie grupy graczy, prawda? Skoro już osoby szukające plucia na grę wyłączymy film, rozzłośćmy też tych zakochanych w Shadows. Bo twórcy, inspirując się Tsushimą, nie do końca zrozumieli, co właściwie kopiują. Zacznijmy od płynności rozgrywki. Kiedy czujemy, że płyniemy z nurtem gry? Gdy idziemy do przodu i pokonujemy kolejne przeszkody. Przeciwników, zagadki, cokolwiek. Nawet gdy natrafimy na blokadę, flow zostanie zachowany, jeśli widzimy postęp. Wrogowie padają, a ty przesuwasz się do przodu.
Problem zaczyna się, gdy walka przedłuża się w nieskończoność, gdy wróg jest gąbką na ciosy lub leczy się szybciej, niż zadajesz obrażenia. Albo gra sama celowo zablokuje postęp, bo Shadows wręcz kocha to robić. Wraca durna i znienawidzona mechanika wrogów odpornych na skrytobójstwo. To jeszcze można by przełknąć przy minibossach, ale czy naprawdę losowy strażnik musi być nagle odporny na cios z ukrycia? Twórcy wrzucili więc opcję skrytobójstwo zabija każdego. Super, prawda? Problem w tym, że rozwala to połowę designu gry. Mini-bossowie padają od razu. Pół drzewka asasynki staje się zbędne, a cała progresja dostaje zadyszki, bo zdobywasz broń, której i tak nie możesz użyć przez ograniczenie levelem. Z drugiej strony, flow rozgrywki olbrzymie na tym zyskuje, tylko kosztem trywializacji momentów, które miały być wyzwaniem. I to nie tak, że elitarni wrogowie sami w sobie są złym pomysłem. Mają sens. Utrudniają ciche czyszczenie obozów, zmuszają do lepszego planowania trasy, unikania kłopotliwego wroga, bezpośredniego starcia albo dostosowania buildu. Problem w tym, że gra nie daje nam sensownego wyjścia. Albo akceptujemy ten stan rzeczy i przez to, co któryś wróg nagle staje się odporny na skrytobójstwo, albo włączamy opcję one shot killa. I nagle w losowych momentach trudność gry spada do poziomu opowieści, bo wrogowie nic nie mogą poradzić na naszą skrytobójczą żądzę krwi. A skoro jesteśmy przy skradaniu, czy wiecie, skąd wziął się podtytuł gry? Bynajmniej nie dlatego, że na markę Assassin's Creed upadł właśnie cień przez położenie tencentowych łapek na kolejnych udziałach zachodnich gier. Cienie to jedna z kluczowych mechanik skradania. Gdy jesteś w ciemności, wróg cię nie widzi. Niesamowite, prawda? Bez tego skradanie się w dzień jest 1000 razy trudniejsze. Wrogowie widzą cię z kilometra, więc albo abuzujesz AI, albo rzeźnisz wszystkich z marszu. No alternatywnie zostajesz bogiem ukrywania się. Naturalnie, lepiej przeczekać dzień i zaatakować w nocy, prawda? Prawda? Nie! Bo nie możesz przewijać cyklu dnia i nocy. Co to oznacza w praktyce? Jeśli chcesz zrobić misję po cichu w nocy, no to trudno. Musisz poczekać, aż gra łaskawie uzna, że teraz możesz. Czy jest coś piękniejszego niż twórcy gry, którzy ci mówią: Panie, teraz pora na łapanie czonkerów, daj sobie spokój z tą twierdzą. I znów, na poziomie designu ma to sens. W ciągu dnia masz robić inne rzeczy, eksplorować, zbierać znajdźki albo po prostu wbić się do twierdzy jako Yasuke i urządzić niczym nieskrępowaną młóćkę. Alternatywnie możesz liczyć na łut szczęścia, że przeciwnicy rozstawią się w taki sposób, że przemkniesz się używając tylko krzaków i zaciemnionych zakamarków budynków. Czy to naprawdę taki wielki problem, że w grze z słowem asasyn w nazwie ktoś chce zabijać z ukrycia po swojemu pod osłoną ciemności, bez konieczności czekania na odpowiednią porę? Przecież system dnia i nocy już sam w sobie działa dobrze. Masz ograniczany czas na skrytobójstwo, bo prędzej czy później wejdzie słońce. I wtedy musisz improwizować. Musisz dostosować się do sytuacji. Albo unikać walki, albo wyrzynać wszystko, co się rusza. To by już w zupełności wystarczyło.
Żeby nie było, to nie tak, że w Shadows skopano wszystko, co się dało. Odhaczanie znajdziek w gruncie rzeczy działa dobrze, choć potwornym błędem jest to, że istotne rzeczy mają ten sam pytajniczek co nowe lokacje, które są po prostu kolejnym respawnującym się obozem wroga. Ale ogólnie mamy powód, żeby te pytajniczki czyścić. Przynajmniej tutaj twórcy odrobili lekcję. Pomijając gówniane pancerze zapychacze, kolejne zestawy pełnią podobną funkcję co w Tsushimie. Można je ulepszać bez końca, to też nowe elementy odblokowują po prostu kolejne style gry. To jest w porządku, chociaż wiadomo, Ubisoft nie byłby sobą, gdyby nie wrzucił klasycznego zabij 5 minibossów, żeby otworzyć skrzyneczkę. No i nie zapomnijmy o kapliczkach, które każą ci się wspinać, żeby na końcu dostać super loot. Tylko że Shadows wprowadziło tu pewną odmianę. Bo uwaga! Kapliczki są też podziemne, a nie tylko w powietrzu. To fajna zmiana! Ale wszystko nadal działa na tej samej zasadzie. Masz po prostu zagadkę parkurowo-orientacyjną, żeby na końcu dostać super przedmiot. Dodatkowo sam progres w postaci punkcików odblokujących kolejne skille też jest zamknięty za znajdźkami. A tu już jest pewien problem. Z jednej strony nie lubimy być do niczego zmuszani. Z drugiej, robiąc tylko co którąś znajdźkę i tak w końcu odblokujemy kolejne drzewko, tylko wolniej. Więc czy gra, która zmusza cię do robienia tego, co byś i tak robił, to rzeczywiście problem? No oczywiście, że tak! Olewając pytajniczki i lecąc fabułą, koniec końców obudzisz się w sytuacji, gdzie praktycznie nie możesz zdobywać kolejnych skilli, bo są zamknięte za punkcikami wiedzy. No ale to tylko moje zdanie, prawda? Pochwalmy jeszcze jedną, dla odmiany pozbawioną wad rzecz. Ta piękna plansza z naszymi zadaniami i celami. Nie ma tu chyba nawet jednego problemu. W piękny sposób widzimy tutaj, na jakim jesteśmy etapie historii i co musimy zrobić. Mamy nawet pozaznaczane questy znajdźkowe. W każdej chwili możemy zaznaczyć zadanie jako nasz główny cel. Perfekcyjne. Dobra, już się nachwaliliśmy, więc wróćmy do narzekania. Pogadajmy o kolejnej durnej, niepotrzebnej nowości. Zwiadowcy! Są tak absurdalnie dziwnie zaprojektowani, że nie potrafię zrozumieć, jak to przeszło fazę koncepcyjną. Bo słuchajcie, mamy określoną pulę szpiegów. Uzupełniamy ją losowymi wydarzeniami w drodze.
ダイの歌、モノミの力になってくれ。
Spoko. Możemy ich wykupić za grosze w bazie. Okej. Dostajemy ich automatycznie co każdy sezon, który i tak przeskakuje sam, gdy wykonujemy szybką podróż. O ile oczywiście minęła odpowiednia ilość czasu w danej porze roku. Więc często wygląda to tak. Wracasz do bazy kupić szpiega, respi się on za darmo, robisz szybką podróż i wracasz do świata. Niesamowicie przemyślana rzecz. Uwielbiam przerywać grę szybką podróżą tylko po to, żeby uzupełnić pojedynczy zasób. No ale skoro są tak łatwo dostępni, to do czego właściwie ich używamy? Otóż możemy ich wykorzystać do odkrycia na mapie naszego celu. Choć i tak dostaniemy precyzyjne wskazówki, gdzie szukać. Możemy za ich pomocą anulować alarm, który w tej części nie znika tak łatwo. To akurat ma całkiem sens.
Możemy dzięki nim teleportować surowce z baz do naszej kryjówki. W sensie, podchodzisz, klikasz surowce, ale żeby niektóre z nich trafiały do bazy, z jakiegoś powodu potrzebujesz szpiega. I to tyle. Jest to skrajnie idiotyczny system. Jedyne, do czego szpiedzy są używani regularnie, to do zbierania surowców i okazjonalnie odwoływania alarmów, które i tak same znikają z każdą kolejną zmianą sezonu. W efekcie mamy zasób, który jest jednocześnie łatwy do zdobycia i sztucznie limitowany, a przy tym używany w dużej liczbie tylko do jednej rzeczy. Jak już koniecznie chcieli ich zostawić, to mogli zrobić z nich odnawialny zasób. Tak jak zdrowie regeneruje się samo po wyjściu ze strefy zagrożenia, tak samo mogliby działać szpiedzy. Albo sprawić, że ich głównym źródłem byliby jacyś więźniowie w fortach. Wtedy mielibyśmy dodatkowy powód, żeby je plądrować, zamiast przerywać grę i wracać do kryjówek po kolejny zapas. Więc jak tak naprawdę wygląda Shadows? To po prostu zwykły, klasyczny asasyn w otwartym świecie, z pozornie rewolucyjnymi nowościami, które w praktyce są na tyle źle wprowadzone, że koniec końców nie robią większej różnicy. Jaki więc z tego wniosek w kontekście grywalności? Mamy to samo, co przy każdym asasynie. Jeśli jakimś cudem seria wciąż was nie zmęczyła i kochacie ogrywać każdą kolejną część, to się nic nie zmieni. Drobne różnice wzbudzą was lekką nutkę świeżości, jednak wystarczającą, by znów zaangażować się w te same mechaniki. Jeśli natomiast nienawidzicie asasynów z zapałem w oczach i ogniem w sercu, ta część również was nie przekona. Nadal będziecie się nudzić, robiąc to samo, tylko z innym zestawem skilli, inną pogodą i okazjonalnym dylematem. Czy na pewno mam psychę zabrać tylko dwa segmenty zdrowia jednym skrytobójstwem?